Siemanko, tu Smok.
A tu Rasiek.
I dziś zagramy sobie w Cube World.
World.
Cube World. Siedzimy sobie w jakiejś knajpie, bo tak nie chcieliśmy jak totalne noby, że tak powiem, <laughs> zacząć grać, więc trochę się obeznaliśmy z interfejsem i
Znaczy, ja i tak w sumie nie wiem nic jak na razie z tego interfejsu, ale myślę, że będę się uczył i jakbyście mogli napisać w komentarzach, na co zwracać uwagę, a na co nie, to powiedzcie.
ja też nie.
Ja nie oglądałem żadnego filmiku, żadnego poradnika z tej gry, także nie wiem, sam będę próbował nauczyć się czegoś w tej grze.
No właśnie, póki co doszliśmy do tego, że tu jest crafting, tam coś jest, jakieś skille, tutaj jest inwentarz, trochę tam coś pozbieraliśmy, czegoś tam sam nie wiemy czego.
A, co? Ananasów zrobiliśmy.
Ubiliśmy kilka potworów, no i na tym się kończy nasza znajomość. Podobno są tu jakieś questy, my nic na ten temat nie wiemy.
No ale... No właśnie, bo jak zagadujemy do ludzi, to jakieś coś w chmurce coś powiedzą i nic nie, dalej nie wiemy co.
No, ja jestem smokiem, Rasiek jest jakimś ropuchem.
A ja jestem żabą.
To co? Idziemy?
Idziemy gdzieś na questy, ale właśnie nie wiemy gdzie. Nie wiem, to najwyżej będziemy w tym odcinku expić.
I trochę noby, no ale...
No ale i napiszcie nam w komentarzach, jak to zrobić, żeby te questy mieć jakieś.
Czekaj. To może chodźmy w stronę tej szabelki tam daleko, co jest.
A, to tu już jesteś.
Albo tamtą? W tamtą stronę pójdziemy. Chodź.
Ale to śmieszne, że wybrałeś smoka i akurat smok był w grze. <laughs> Znaczy, a jak jakąś żabę, czy jak to się kontrolem chyba.
No. Od dziś musisz sobie ksywkę na ropuch zmienić i...
No.
O, wespnę się.
Ale
Aczkolwiek nie wiem, po co się tam wespłem, no ale...
tu jakieś pola są.
Kwiatuszek! Ja cię kręcę, mlecyk.
Nie no, mam nadzieję, że ta gra osiągnie sukces jak Minecraft. Albo chociaż połowę sukcesu jak Minecraft.
No, gra według mnie jest fajna, tylko że to jest chyba...
Bo może być ciekawa gra, tylko że jeszcze... Wydaje się fajna, tylko że nie wiemy jeszcze, co tutaj się robi.
Tylko to jest chyba... Bo to jest chyba wersja alfa jeszcze, wiesz?
No i nie wiemy jeszcze, co tutaj się za bardzo robi, ale jakieś niby questy są.
No. Kwiatusek! I następny kwiatusek.
Questy są, tylko właśnie nie wiem gdzie. Byliśmy w mieście, pytaliśmy tych ludzi i nie wiemy co w ogóle.
<laughs> Pytaliśmy ludzi. Jakby ktoś chciał z nami zagrać, jeśli by byli chętni, zawsze można dołączyć do sieci Hamachi i możemy sobie pociupać. Ty, tu się ognisko jakieś jara.
O, czekaj, kwiatuszki można zbierać.
Ty, tutaj coś mogę gotować? Water flask? Coś?
Tam ktoś chodzi. Ginseng, co to jest?
Power, coś tam.
Czemu nie mogę tego wziąć? Nie mogę zabrać tego.
O co tu chodzi?
Gdzie ty jesteś?
Dobra, whatever. A, przy ognisku. O, piznę się spać. Śpię. Dobra. Tam jest jakiś mapet. Jakiś mol.
Strasznie podobna
Wygląda jak gówno ze skrzydłami.
ta gra do Minecrafta.
Rasiek, pomocy! Pomocy! Mam 11 HP, a jak zacznę się leczyć, to po prostu zacznę wylać tego. Mam 2 HP. Rasiek, pomóż mi. Gdzie ty jesteś? Rasiek.
Czekaj, coś mi się zwiesiło.
Rasiek!
Jestem.
Bo mnie zabiją.
Ej, czekaj, bo ja mam cube, brak odpowiedzi. Coś mi znów chyba będę miał blue screena. Słyszysz mnie?
No, słyszę, słyszę.
Ale mam z tego, blue screena pewnie zaraz będę miał. Mam cube, brak odpowiedzi.
Jezu, znowu?
Więc najwyżej utnę to i ten. No jesteśmy, powiem, wiesz. Kurde, co jest?
No ja póki co nagrywam cały czas. Idę skopać tym molom dupsko. Może jak Bóg da, a jak nie da, to też.
Ej, coś mi się zwiesiło. Wyłączę. A?
Mam jakieś korzenie czy coś?
Też wyłączę.
A ci od nowa mają full HP, no nie.
Czekaj, wyłączyłem cube'a. Włączę od nowa.
Jestem na pełnym ogniu.
Kurde, gdzie to jest?
Dobra, jeden załatwiony.
O kurde, no tam.
A drugi chyba załatwiony, nie. A może nie, a może nie, a może nie, a może... O, skurczybyk zabił mnie.
Jaki ty miałeś IP? 25, 25, 209,
25, 209, 60, 122.
122.
To się jakoś wytnie, wypika czy coś. O, wrócił Rasiek. Tutaj jest jakiś... Co to jest? Pluje we mnie!
Spadaj. Normalnie. O skubany, nie, za mocny jest.
Dobra, jestem.
Uciekaj, uciekaj, smoczku. Biegnij, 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 bo mi strzela po pupie, o nie. Pedofil. W dodatku w lesie, zjem se ciasteczko, pierdzielę.
Dobra, nagrywam dalej.
No.
Powróciwszy. Dobra, muszę cię teraz znaleźć.
Ej, bo on mnie bije.
Aha, ty jesteś tam.
A to jest jakaś sarenka.
Zobaczcie, jaki ten świat jest wielki. Tu jestem ja. Tutaj jest smok.
O nie!
A jeszcze oddalę trochę.
Zabili mnie.
O, i to jest ten nasz świat taki, a tu jest jeszcze dalej, cały świat.
Jestem na jakimś polu. O Jezu, taki kawał od ciebie.
Ogromny świat.
Czekaj, to ja idę w twoją stronę.
Okej, dobrze idę? Dobra, ja też idę.
Tam, dam, da, dam. W podskokach poprzez las, do babci spieszy się smoczek.
Zbliżamy się.
Cieszy się cały czas, bo rasiek to jest zboczek.
Nie wskaczesz.
Bo rasiek to zboczek, bo rasiek to zboczek.
Ale mam noże. Dobra, chodźmy kogoś zabić teraz.
Zaraz ciebie zabiję i się skończy Dzień Dziecka. Przypominam ci, że mam wyższy level od ciebie.
O, jest tu coś. Co to jest? Lama?
Tam są jakieś ten mol, co mnie zabił, ten co wygląda jak gremlin jakiś.
Patrz, zabiję jego.
A, Polek, wojownik. Teraz sobie zjem. Muszę się nauczyć robić te wiesz.
Ty, ile on ma energii? Muszę zjeść.
Muszę się nauczyć robić potiony, bo jak tak będę musiał cały czas żreć, to...
Kurde, jak ja to mam...
Czekaj, bo to jest woda, tak? Czy nie?
Jak tu zrobić, żebym tą energię mi ten doszło?
Czekaj. Water flask. O, teraz mogę zrobić te butelki z wodą.
Ty, ta lama mnie goni. I wziąłem energii dużo. Ej, idę do ciebie i mi pomóż tą lamę zabić.
Dobra, tylko czekaj, bo o.
Nie, nie, już wraca się.
Mam water flaski i teraz o.
To teraz mogę sobie zjeść.
Mogę sobie zrobić potiony.
HP mi się uzupełnia.
Tylko właśnie ten czat mi zasłania ilość tych rzeczy, co mam.
Dobra, jeszcze sobie zjem. A tam ta lama czeka na zabicie.
Dobra. Nie wiem, czemu podkumam ciągle. Zrobię tak. Może się da. O.
Może jeszcze jedno, bo brakuje mi trochę energii. Okej.
Nie da się.
Kurde, za dużo wziąłem.
Okej, mogę teraz iść walczyć dalej. Zuma całą energię. Ej, to musimy we dwóch ją. Chodź tu.
Czekaj, bo nie wiem właśnie...
Come on. Tam jest lama. Widzę cię.
Ej, a jak ten napój przenieść na... O, tu jest.
Co to, lód? Lód to jest, jaki dźwięk.
Czekaj, bo... Nie wiem, jak to zrobić, żeby... A żeliżesz to szybciej. A to ty. <laughs> Dobra.
Co to?
Żeby normalnie... O, o to mi chodziło. Dobra. Gdzie masz tą lamę?
Tam jest lama, tylko że nie wiem czemu... O, fajna woda. Patrzcie na wodę.
Kwadraciki. No, prawie jak Minecraft. No chociaż...
U góry tu jest lama.
Mamy już 10 minut, a nie zrobiliśmy nic.
No ja mam trochę mniej, bo mi się tam ścięło. Tu jest ta lama.
Alpacza. Dawaj ją. Ha! Dostała po pupie.
No i co, przyrosło coś w ogóle? A, 1 XP.
Expa, to jest jakieś tam pointsy. To jest experience points. Dobra. Idziemy w lewo. Ej, bo mnie elfy biją.
Jest. Co cię bije?
Elfy!
A, kolesie. To oni cię zabiją. Nie ma szans z nimi.
Jak im skopiemy tyłki, to będę się śmiał. Jak skopiemy, to będzie... O, zabili mnie.
No i zabiją mnie. Fajnie się rozwala ten.
Tu są jakieś kruki.
Dobra. Znów się gdzie indziej urodziliśmy.
Zaraz cię znajdę. A nie, tu jestem. Mam expa.
Też mam chyba. Też nie wiem.
Cheater odleciał.
Poleciał. Ma creative mode.
Dawaj go na banana.
Lag do rana.
Wiesz co, teraz zrobię coś, co powinienem zrobić dawno temu. Po prostu przyciszyć dźwięki z gry, bo potem ciebie nie będzie słychać.
Co?
O.
Dobra, gdzie teraz?
O, no.
Co to leży?
Tutaj są kwiatki jakieś. Ty, bo tam jest jakiś zwierz na górze chyba.
Busz.
Dobra, znowu coś podniosłem, nie wiem co.
Co jest w buszu? O, jakieś drewienka.
Chodź tu, bo tu są jakieś radishingi. Coś, co wygląda jak burak.
Kurde, zbieramy coś, a ten...
<laughs> Ej, bo jakiś burak mnie bije.
Buraczek czy buraczek?
Chłopie, buraki mnie biją, a ty...
Pokaż buraczka. Buraki się biją, przecież jeden jest buraczek. Chociaż ma dwa konta, to może jeden jest brzydki burak, a drugi jest buraczek czy buraczek.
Ej, stary, dwa buraki mnie biją. Nie, tylko nie umieranie, nie lubię umierać. No i teraz to...
Udało się.
Mamy expa, nie? No.
No, jakiś slice, radish slice.
No pewnie jakiś sok z buraków czy coś.
No ale jestem ciekaw komentarzy pod tym filmem.
Jeśli w ogóle jakieś będą.
Co nam poradzicie? Co tutaj się w ogóle robi? Bo ja nie wiem, na razie to będziemy expić po jednym punkciku, co chwilę będą nas zabijać. Ale dalej nie wiemy, jakie tu misje są w ogóle do zrobienia. To jakaś pajęczyna jest, nie wiem, co się z tym robi.
No ja przed momentem jedną rozbiłem i zebrałem.
O, mam pajęczynę.
Ciekawe, czy w nocy będą jakieś, nie wiem, większe. No i już mi się aparat wyłączył. Znaczy wyłączył, skończył nagrywać. Nie wiem czemu. Uda się go jeszcze raz włączyć.
A będziesz miał do montowania.
No. Nie wiem, czy nie może nagrywać dłuższych sekwencji niż 15 minut, czy... Ja pierdzielę, co to jest?
Gdzie jesteś?
Olbrzym. Ogr.
Ano. Tą. Z wielką latarką.
Z wielką pałą.
<laughs> Z latarką.
Goni mnie.
Ej, on ma tylko jednego zęba.
<laughs> Ale ma wielką pałę. Pomóż mi. Bo jak mi da tym w ryj, to się skończy Dzień Dziecka.
O, ale od razu mnie zabił.
O, on cię na hita miał.
No, na jednego strzała.
To ja nawet nie próbuję z nim walczyć.
Na liścia. Na liścia.
Świnia. Świnia!
Coś tu wziąłem.
Pomocy! Ogr mnie goni, ja pierdzielę. Wespnę się.
O, jesteś. Co to? Co to jest?
A tu jest taki chłop jak ty, Frogman też.
Świnia.
Ej, bo on ma zbroję i mnie bije.
Zabiję świnię.
Stawiam mu czoła. Tylko sobie podładuję życie.
Ty, a to nie jest tak, że XP więcej przychodzi jak myszką tą lewą?
Bo jak daję myszką lewą, to ten, to liczby pojawiają się nad wrogiem, a jak drugim tym szybkim guzikiem, to nic się nie dzieje.
Zblokował mnie.
Jakbyście wiedzieli, o co chodzi, to napiszcie w komentarzu.
Może go pokonam.
Tym XP. A to co to? To jest?
Pokonałem go.
Bunny królik. Bunny Q.
Mam jego...
Bunny Q znalazłem. Ej, buraczek już był?
A tam Bunny Q.
Bunny Q.
Co mnie Bunny Q gówno obchodzi? Ja tu mam człowieku jakiegoś armora.
<laughs> Ty, bo przyjdą hejtery.
A, dupa.
Bunny Q. Bunny Q czy Bunny Q? Widzę cię. Co ty tam, piknik masz?
Nie, właśnie zabiłem jakiegoś chłopa, co wyglądał jak ty, ale to nie byłeś chyba ty. O.
Dobra, nie wiem, gdzie mam iść w ogóle. Jakąś misję potrzeba.
I mam rękawiczki teraz. Zajebiaszcza.
Co ja mam? Nie wiem, co się robi w ogóle.
Chyba pasowałoby znaleźć rzekę, żeby sobie zrobić potiony.
Trochę mam tych rzeczy.
Ej, bo tam idą dwa elfy.
Co ja mogę craftować?
Cicho, przejdziemy po cichu koło elfów, może nas nie zabiją.
Co ja tutaj mam w ogóle?
Cotton plant.
To mogę chyba.
Whatever to jest. Czymkolwiek jesteś, chcecie mieć.
Okej. A może więcej sobie zrobię, żeby więcej tej energii.
Ale ten ogr z wielką pałą to mnie wystraszył. Dobrze, że mu uciekłem.
Dobra, niech będzie tyle. O, a to mogę? Dobra, bo te dwa potrzebuję chyba.
A nie, to nie są te elfy, to są ludzie. Może uda się ich zabić.
No, ale muszę sobie pojeść.
Rasiek, chodź tu, to ich pokonamy.
Ale ładne chmury. Czekaj, uzupełniam sobie energię.
W innym razie polegnę.
Uzupełniam energy.
On mnie tak nie może po prostu bić jak ja ten... A, dupa.
Stąd pije z plasterka. Jak to możliwe?
Chodź tu, tylko szybko.
Jeszcze 35. Dobra.
Lej go, bo mam 33 HP tylko. To jest dobra metoda. Już idę, już idę.
Jednego zabiłem.
Po prostu przeżyj.
Kurde, zabił mnie.
Jak śmiesz.
Ale tam jakaś ta moneta została tam jeszcze. Gdzie to było?
Widzę go. Tutaj, gdzie ja jestem teraz.
Już idę. O, to mogę rozwalić.
Teraz jest tylko jeden ten człowiek. Włazi na drzewo.
To nawet nie wiem, czy tu mamy jakiś nieograniczony ekwipunek, czy... Znaczy wiem, że tam 50 plasterków mogę wziąć, ale tych wszystkich rzeczy mogę.
Umrzyj. Ej, ogłuszył mnie. Oj, zabił mnie.
Gdzie wy jesteście? Żyjesz jeszcze? Ale ma pełną energię od nowa.
No wiem, no bo to jest jakieś takie dziwne. A ty pamiętasz, że ja ci mówiłem, że jak już go bijesz lewym guzikiem i ci się ten taki niebieski pasek zapełni, to jak przytrzymasz prawy przycisk, to masz takie mocne uderzenie. Ty, bo ja leżę. Dobra, umarł.
Ale dalej nie wiem, czy jak ty to mówiłeś, że coś...
No bo go bijesz go lewym, tak?
Jak przyciskam lewy?
I ci się taki pasek I ci się zapełnia pasek obok życia, taki na niebiesko.
No, lewym, ale drugim też, prawym też mogę.
I potem trzymasz prawy przycisk myszki.
Co to jest?
Nie wiem, jakiś kompling.
Jakiś ten, kapusta mnie goni.
Siekłem go. Teraz goni mnie.
<laughs> Co to jest? Śmieszne to. On je. Uciekać.
Dobra, polegliśmy.
Gdzie to jest? Tu.
Ale chociaż na polu chwały.
No ale on już pewnie pełną energię ma od nowa.
Znaczy ja umarłem, jestem gdzieś koło ciebie. Ej, w tym odcinku mamy więcej zgonów niż w ogóle, wiesz. <laughs> Jak cię goni?
<laughs> No i co? I tak nie będzie gonił.
Palnij go w pałę. Dostał.
No ale dalej nie wiemy, co z tego wynika. Gdzie tu są jakieś questy, kurde. Tak, położę się.
Egzamin. Aha, to R. There's nothing special.
Śpię.
<laughs> Też chcę.
Ale na tym.
Suń dupę.
Na brzuchu. Na brzuchu śpię. Czemu na brzuchu się kładzie?
Mi jest potrzebna... Ej ludzie, o kurwa, popatrz się, co tu się dzieje.
<laughs> Jak sobie biegają. Ja tutaj sobie...
Umarłem.
Ja też zaraz umrę. Buraki!
Ale widziałeś, ile ich tam jest?
Ej, patrz, wszyscy mnie gonią.
Ja tam może nie będę podchodził.
I oni mnie doganiają chyba.
Nie będę tam podchodził, bo... Jeden taki ten to jeszcze nie jest problem, ale jak ich tu podejdzie tak w pizdu tych buraków, to...
Dla mnie nawet jeden jest problem.
To jest cebula chyba.
No nieźle. Ty no kurde, wszystkie mnie gonią.
Ej, bo mnie cebula bije.
Już nie wiem, który to jest buraczek, który jest cebula. Który jest cebulaczek, który buraczek, cebulaczek. Jaka góra, idę tam.
Gdzie?
Wszyscy mnie gonią.
Widzę.
Ale idę do góry.
Ale odpuścili.
O, nie wyjdą tu.
Teraz będą gonić mnie.
Patrz, nie wyjdą.
No. A. O ja, o ja!
O, i jednak idą na samą górę.
On mnie bije. Znowu mi się kamerka zgasiła. O Jezu. Spadłem. Brak miejsca na karcie. Więc od teraz już mnie nie będziecie widzieć. Nie będziecie widzieć mojej pięknej twarzy.
Zabili mnie. <clears throat> Olbrzym znowu.
Gdzie? Oh my god. I znowu ma wielką pałę. O!
<laughs>
Siekłem go. I to by było na tyle.
Kurde. A dobrze, że... A nie, w innym miejscu się urodziliśmy chyba. O tak?
Terrier. Piesiek. No co jak ja bym chciał mieć pieska? To pierw muszę mu dopieprzyć, czy co?
Dobra, mamy XP. Windowsa mamy.
O, rzeka. To będę mógł sobie ten.
Paczuszki.
Jak jest rzeka, to mogę sobie chyba zrobić od nowa te mikstury. Tylko pierw muszę sobie zrobić water flask.
Jak to?
O Jezu, nie, muszę mieć puste butelki. Jak się robi butelki?
No trzeba będzie dużo przestudiować tego wszystkiego, chyba że napiszecie tam w komentarzach. O, co to? I tam są... Jak mnie zabiły szybko? Baby Jagi tam są.
Aha, no. Witch.
Baby Jagi. Wiedźmy.
Ej, no to co, to nie mogę sobie zrobić tej butelki? Tylko muszę to w miastach kupować? Jakbym wiedział, to bym tego nakupił w piździe. <laughs>
Smoki pływają?
A to pasowałoby znaleźć miasto?
Dobra. Myślisz, że będziemy kończyć już ten odcinek? Bo już tak długo trochę trwa.
No, myślę, że tak, ale nie posuwamy się do przodu w ogóle.
No, trzeba będzie przestudiować w ogóle tą grę, o co chodzi.
Może ktoś nam o dobrym sercu, może nam ktoś pomoże.
Napiszę.
No to co?
Ale ładny widoczek. O, tak można zakończyć.
Ty, tutaj idą jakieś... Co to jest, małpa?
A ile to jest w ogóle zwierząt?
Ale z nimi można gadać.
O. Patrz, szopracz. Co to jest? Szopracz mnie chce zbić.
Do I know you? Gdzie? Gdzieś ty jest?
Tutaj, o, biegnie. Szopracz. Widzisz?
Stary, nie widzę cię. A, Rasiek. No widzę.
Szopracz.
Nie mogę go trafić. Skubany dobry jest. Zabił mnie. A, skitram się przed nim.
A ile on ma tej energii?
Albo nie. W każdym razie, jak ktoś by chciał z nami zagrać,
O! Ty, i one same go zabijają. Ale głośno. Aż się muszę oddalić.
jakby ktoś chciał z nami zagrać, to dopniemy go do sieci Hamachi i można sobie
Czekaj, bo mam tak głośno, że nie słyszę ci prawie ciebie.
zagrać z nami.
Dobra, no to myślę, że kończymy odcinek, nie?
Ta, no bo skończyło mi się miejsce na kamerze i w ogóle i będę miał dużo montowania, a jeszcze mamy tego rekuna do zmontowania.
No, patrz, jaki ładny widok tu jest.
Ty jakiś... <gasps> Ale mnie strzelił w pałę.
Widzę cię. Jak zleciałeś na dół.
Jakiś potężny przeciwnik.
Ty, dobra, już żegnamy się 5 minut.
Rasiek, gdzie jesteś?
Tutaj.
<laughs> Bij go, zabij go.
Nie, ja już nie chcę umrzeć.
<laughs> Już nie chcesz. <laughs> On wygląda strasznie.
Co to ci goni? Orły? Orły to są?
Człowieku, to jest jakiś demon. On oczu nie ma.
Co to jest? <laughs>
A teraz jeszcze mnie w rzece szoprać napieprza. Dobrze. Dobrze. To już wolę z wilkiem się chyba bić.
Dobra, kończmy.
No, bo już mnie babcia opieprzyła, że trzecia w nocy, czy tam któraś, a ja się drę.
No, już jest 2:45.
No.
<laughs> Znowu nagrywamy w nocy.
Dobra, kończmy nim mnie te wilki dogonią.
Może dadzą sobie spokój i ten. O, i tu na górce stańmy.
No, taki jestem wojownik.
Chodź tu.
No, może bym poszedł, jakbyś powiedział 2 minuty wcześniej.
Dobra. Jestem na górce. Czekam na ciebie.
Dobra, to ja się odrodzę. O nie, ogr. <laughs>
<laughs> Jak ci goni.
Ty się nie ciesz, bo biegnę do ciebie. On tu jest. I dobra, Rasiek, będziemy się
<laughs> Patrz, patrz na niego.
żegnać.
Ciekawe, czy tu wyjdzie cwaniak. Wyszedł.
A i walnął mnie pałą.
Dobra, żegnamy się. No to do zobaczyska.
Czekaj, może tam się wespnę jeszcze jakoś.
Patrz, ale on stanął i nie rusza się.
Może, bo czeka, aż ja tam przyjdę.
Poszedł.
Tutaj idzie jakiś czarodziej z mieczem.
Widzę cię. Widzę cię z daleka. U mnie będziesz fajnie to widział, jak idziesz na filmiku.
Wespinam się. Ty grzyb. Ty nie topesz. Czekaj, czekaj. Może go zabiję.
Ale ładny widoczek.
Czekaj, zaraz tam będę.
Jakby takie teksturki w Minecrafcie były.
Dobra, pokonałem netoperka. I już tam idę na górę. O nie, tutaj jest jeszcze wiedźma, o nie.
No i to takie było pierwsze wrażenia w sumie z tej gry. Bo na razie nie wiemy za bardzo, o co w tym chodzi.
Pierwsze wrażenia to nie bardzo, bo jak to pierwszy raz odpaliliśmy, to byście się dopiero pośmiali.
Wiesz...
<laughs> Nie wiedzieliśmy zupełnie, co z czym się je.
No, a znaczy w Minecrafcie też nie ma jakichś celów, ale tu podobno jakieś questy są. Ja nie wiem jakie w ogóle, bo byliśmy w osadzie i ci ludzie nie mówili nam, żebyśmy coś wykonali. Także, no nie wiem, no.
Ci ludzie nam <gasps> mówili, że nas nie znają.
Jak... Dobra, no to żegnamy się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
No, mówił smok i trzymajcie się ciepło.
I Rasiek.
Do usłyszenia.
Cześć.